Jadąc do pracy zauważyłem coś takiego. Nie mam ani dobrej latarki, ani kamerki. No ale postanowiłem jednak wejść i zobaczyć, jak to wygląda. Częściowo już obszedłem wcześniej. Mam wrażenie, że może być tak, że tu ktoś sobie przychodzi jednak, jakiś bezdomny. Aczkolwiek nie mam pewności. dwa tysiące piętnaście. Tu widać, że jakieś rzeczy pozostawione. Nie wiem, czy do suszenia. Bo tutaj to tak wyglądają. Jakby się suszyły. To jest jakiś stary piec, co to jest? Nie piec, tylko hmm. Wyciąg? Nie wiem, co to jest. Tam też wyglądają buty, jakby się suszyły. Mm. Stan budynku zły. Bardzo zły. Mam nadzieję, że to też do piwnicy się nie, nie będę miał okazji spaść. A jest tam jeszcze jakiś e, jeden budynek. Nie wiem, czy mi się tam uda wejść. Reklama kolejna. dwa tysiące jedenaście. O, jakiś stary kominek. Najlepsze, że o tej miejscówce już myślę jakiś czas. I mówię sobie, nie, dzisiaj nie wejdę na bank, nie mam butów, nie mam latarki. Eee, czy odpowiednich butów, może tak. Kamery nie mam, bo chcę sprzedać tamtą. Spróbuję wejść do góry.
Gdzie jest legar? Chciałbym trafić jakoś na legary. Tu jest jeszcze wyżej coś. Na bank to było jakieś koczowisko bezdomnych. O. No tu byśmy nie chcieli. Ale fajnie. Wow. Tak, tu są przegnite deski. Legary też raczej nie najlepsze. O, część. Tu może nadepnę od kasety magnetofonowej. Ja pamiętam te rzeczy. Kocham kasety magnetofonowe. Eee. Dobra, schody też niczego sobie. Jeszcze widziałem, że jest piwnica. Mam nadzieję, że nie będzie tam źle. Jakaś kurtka. Tam jest jakiś zakrętas. Na to wygląda. Czyżby tu rzucali węgiel? Przez te otwory? I tu? Hmm. Możliwe. No tak. I tu widać doskonale, że jest to koczowisko, albo było bezdomnych. Pozostałości po świeczkach. Jakieś łóżka, krzesła, ciuchy. To by było tyle, jeśli idzie o sam dom. Teraz kilka zdjęć.